Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Cziczak Academy. Jest to czwarty materiał z serii filmów o tworzeniu minimap w Unity i w tym odcinku zajmiemy się już ostatnim featurem, który chciałem Wam zaprezentować, czyli Fog of War'em. Oprócz tego na samym początku pokażę Wam jeszcze, jak uzyskać prostokątny kształt mapy i od tego zaczniemy, a następnie właśnie przejdziemy do tego Fog of War'a. Żeby nie przedłużać, to zaczniemy. Już sobie przejdziemy do kodu. Tak, żeby zmienić kształt naszej mapy, przejdźmy do obiektu mapy, zmienimy sobie maskę. Ja już mam zaimportowaną kwadratową maskę, to można sobie ją zmienić na sprite'a z tą kwadratową maską. Wymiary są takie same, jak widzimy tutaj skrypt nasz ogranicza nasze znaczniki na okręgu. I teraz jeszcze musimy zmienić właśnie to w kodzie, żeby były na krawędziach naszego prostokąta. Czyli przejdźmy sobie do naszego kodu, tutaj do skryptu minimapy. Stworzymy sobie drugą analogiczną metodę vector 2 move inside rect, będzie też przyjmował punkt wektor typu wektor trzech zmiennych. Najpierw sobie tutaj pobierzemy nasz prostokąt map rect, to jest z komponentu rect transform. OK, czyli ten rect wyznacza nam krawędzie naszej mapy. I teraz musimy ograniczyć jakby ruch do tych krawędzi i do środka. Jak to zrobimy?
Mianowicie ustawimy tak. Za nasz punkt podstawimy, użyjemy sobie zmiennej statycznej vector max z point i map rect minimum. W tym momencie mamy zapewnione to, że nasz punkt nie przekracza lewej górnej krawędzi. Oprócz tego jeszcze musimy zrobić point vector 2 min point map rect max i teraz zwrócimy nasz punkt i zaraz Wam jeszcze na rysunku pokażę, dlaczego robimy to w ten sposób. Dobrze, i najpierw nasza pierwsza metoda max, czyli bierzemy z dwóch wektorów największe zmienne. Jeżeli one rosną w tę stronę, to widzimy, że minimalną wartość, jaką przyjmie, to będzie te z krawędzi, bo jeżeli będzie tutaj, to to nadpisze, będzie miało wartości mniejsze niż to, czyli nadpisze tą naszą krawędzią, a jeżeli będzie miała większe, punkt będzie miał większy, czyli będzie gdzieś tutaj, no to po prostu wektor, ten punkt nadpisze te wartości. I też analogicznie w drugą stronę, tylko że tutaj jest po prostu odwrotnie, porównujemy z tym punktem i też jeżeli są mniejsze wartości od tej krawędzi, to po prostu bierze te, a jeżeli będą większe, to bierze te krawędzie. Po prostu porównuje, w tym wypadku bierze większe od tego lub te, a w tym wypadku mniejsze zmienne lub te krawędzie. Dobrze, teraz mając już tą naszą zmienną, przejdźmy sobie do minimap object i tutaj move inside rect sobie ustawimy. I teraz sprawdźmy sobie, czy to tylko czy działa. Jak widzimy, nasze punkty teraz poruszają się poprawnie po krawędziach, tak jak chcieliśmy. Ale ja wrócę, cofnę nasze zmiany i wrócę do naszej okrągłej minimapy. Ok, i teraz zajmiemy się już właściwie naszą ostatnią rzeczą, czyli mgłą wojny. Otwórzmy sobie nowy pusty obiekt. Nazwijmy go FOV na przykład. Tutaj ustalmy wielkość taką samą jak ma nasza minimapa. Oprócz tego przesuńmy sobie tutaj naszą chmurę i dodajmy nowy komponent. Stwórzmy nowy skrypt, ja nazwę go fog.
I zedytujmy go. Jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał. Oprócz tutaj wielkości trzeba też pamiętać, żeby ustawić skalę taką samą jak w naszym backgroundzie, czyli 4, 3, 6, żeby były po prostu taki sam rozmiar miały. Ok, i teraz możemy przejść już do samego kodu. Tutaj metody update sobie zmienimy na late update. I ok, zaczniemy od zmienienia tutaj metody update na late update. I to, co nam się przyda ze zmiennych, to ustawimy sobie public int range view. Tam będzie nasz zasięg widzenia. Oprócz tego będziemy potrzebować tutaj w łatwy sposób dostać się do naszej teksturki, którą sobie utworzymy, czyli texture 2D, zmienimy texture po prostu. I oprócz tego przyda nam się komponent transform map object i to będzie referencja do komponentu transform znajdującego się w tle naszej mapy, bo będziemy chcieli naszą chmurę przesuwać dokładnie tak samo, więc musimy sobie w łatwy sposób mieć dostęp do przesunięcia naszego tła. I teraz tak, najpierw pobierzemy sobie aktualną wielkość naszego tła, size x, i tutaj musimy rzutować na typ integer, bo później będziemy potrzebować integerów, dlatego teraz to rzutujemy na integer i rozmiar to będzie właściwie rozmiar naszej teksturki, czy rozmiar naszego sprite'a właściwie. Więc tak, to będzie get component rect transform local scale x i to razy get component rect transform i tutaj size delta x i to będzie już przeskalowana szerokość. I to samo zrobimy sobie, możemy sobie właściwie to skopiować i tylko pozamieniać x na y.
Teraz ustalimy sobie tutaj zmienne scaled x i to będzie nasz rozmiar podzielony przez range view. I tak analogicznie, co tu się nie zgadza? A odwrotnie, inaczej się nazywa range view w ten sposób. I analogicznie tutaj zmienna scaled y będzie size y range view. Ok, jeszcze jedną rzeczą, co nam się przyda, to będzie środek naszego foga. Ustawię sobie zmienną vector 2 center i tutaj ustawimy center, new vector i tu to będzie scaled x przez 2 i scaled y przez 2. I to zaraz też wytłumaczę, dlaczego tak. Chcemy dodać komponent image, który przyjmuje sprite'y, więc musimy sobie stworzyć sprite'a, ale żeby to zrobić, najpierw musimy utworzyć sobie teksturę, z której będzie korzystał nasz sprite. Tam już wcześniej utworzyłem zmienną, teraz sobie ją zainicjalizujemy. Tworzymy sobie new texture 2D 512 na 512. Texture format. Tutaj sobie podamy ARGB 32, żeby miał jeszcze obsługiwał przezroczystość. I mipmap na false. I teraz stworzymy sobie nowego sprite'a. New sprite. I to tak. Używamy statycznej metody sprite create. Podajemy naszą teksturę i tutaj podajemy prostokąt new rect. Tak. Tutaj zaczyna się w 0, 0. Będzie miał tą naszą przeskalowaną szerokość i wysokość. Scaled X, scaled Y. I oprócz tego musimy jeszcze podać pivot. Vector 2. Ja tu podam Pół, pół i pixel per unit dam 1. Tutaj widzę, drobna literówka była. Ok, i teraz tego utworzonego sprite'a dodamy do naszego game objectu jako komponent, czyli najpierw musimy dodać komponent image. Tutaj Unity nam go nie wykrywa, czyli musimy sobie dodać using a Unity Engine UI. I wszystko jest ok. I teraz pobierzemy sobie komponent i ustawimy w tym komponencie sprite'a w ten sposób i nadpisujemy tutaj po prostu sprite'em. No i ostatnią rzeczą, jaką chcemy sobie zrobić, to wypełnić tego sprite'a, tą teksturę czarnym kolorem. Stwórzmy sobie zmienną color fill color, color black. Będziemy używać metody texture set pixels, więc tutaj musimy podać tablicę kolorów dla każdego piksela. I tutaj sobie utworzymy taką tablicę kolorów. Ona będzie wielkości tak jak tyle, ile ma pikseli razem nasza tekstura. Czyli to będzie jej szerokość razy jej wysokość. No i teraz musimy nadać każdemu pikselowi z tej tablicy odpowiednią wartość, czyli fill pixel length. Wszystkie oczywiście w tym samym kolorze będą, więc się nie zastanawiamy w ogóle nad kolumnami i tak dalej, jak to miałoby wyglądać. Po prostu każdemu pikselowi nadajemy czarny kolor. I teraz używamy metody texture set pixels i podajemy tutaj naszą tablicę fill pixels. I coś, o czym trzeba pamiętać za każdym razem, kiedy dokonujemy jakiejś zmiany na naszej teksturze, trzeba użyć metody texture apply, żeby zmiany zostały zastosowane. I jeszcze raz, o co chodzi z tą skalą. Generalnie im większy range view, tym ten size tutaj jest większy, czyli mając mniejszego sprite'a, będziemy go rozciągać do takiego samego rozmiaru, czyli rozmiar tych pojedynczych pikseli będzie większy.
Przez co odsłaniając taki jeden piksel, odsłonimy więcej obszaru na mapie, więc jednocześnie po prostu zwiększając tą zmienną, to się tam odpowiednio skaluje i działa tak, jak powinno. Jeszcze to Wam dokładnie pokażę później. I ok, late update. Co my tutaj będziemy chcieli zrobić? Będziemy chcieli przesuwać ten obiekt, czyli this transform position map object, czyli przesuwamy go dokładnie tak samo, bo musi się pokrywać z naszym tłem, czyli przesuwamy go dokładnie tak samo. I teraz chcemy wymazywać odpowiednie piksele w miejscu, gdzie znajduje się gracz, czyli sobie musimy wyliczyć przesunięcie. Tutaj potrzebne nam znowu rzutowanie na inta, bo będziemy to używać w zmianie, których przyjmuje, znaczy w funkcji, które przyjmuje integery. I tutaj odejmujemy od środka nasze przesunięcie, transform local position x. I to jeszcze musimy pamiętać, żeby podzielić przez view range. Wtedy będziemy mieli jakby po przeskalowaniu, tutaj jest range view, to odwrotnie, będziemy mieli właśnie lokalizację odpowiedniego do piksela dopiero po przeskalowaniu, bo tyle mamy pikseli. I to samo dla Y. Center Y minus this transform local position Y i przez range view. I teraz wymażemy sobie odpowiednie piksele. Zrobimy to przez metodę wywołaną z tekstury setPixel, tak jak wcześniej. I tutaj podajemy nasz offset, offset Y i color clear, czyli przezroczysty. I musimy pamiętać jeszcze, jak zwykle, żeby zrobić texture apply, żeby zaszły zmiany. I teraz sprawdźmy sobie tutaj działanie. Tu sobie wziąłem ten nasz skrypt, ustawiłem range view na 20. Tutaj podam nasz map object, czyli nasz background. I odpalmy sobie naszą grę teraz. Jak to wygląda? Jak widać, wszystko działa prawie jak powinno. I jeszcze coś, co można sobie zrobić, co ja sobie zrobiłem, to oprócz, w tej chwili rysujemy jeden piksel w położeniu jakby gracza, a zrobimy sobie coś takiego.
Że oprócz zamalowania, znaczy wyczyszczenia piksela w miejscu, w którym znajduje się gracz, będziemy jeszcze czyścić piksele znajdujące się po bokach i no, po każdym boku, czyli tutaj zrobimy plus, plus minus 1 piksel i to samo, jeżeli chodzi o górę i dół, plus i minus 1 piksel. I teraz sprawdźmy sobie, jak to wygląda. No i teraz znacznie lepiej. Ostatnią rzeczą, którą jeszcze można zauważyć, że tutaj są akurat, dobra, nie można tego zauważyć, ale zaraz Wam coś jeszcze pokażę. W momencie, kiedy sobie weźmiemy nasz box small, wyłączymy nasz skrypt keep in bounds i ustawimy to, powiedzmy, już na wszystkie boksy, to chcielibyśmy lub też nie, żeby nasze znaczniki niekoniecznie pokazywały się w naszej chmurze, znaczy żeby były też zakryte. Pokażę Wam zaraz, jak to zrobić, dlaczego tak się dzieje. Dzieje się to dlatego, że w tym miejscu w obiektu minimapy kolejne obiekty są stworzone po naszym tle i naszej chmurze, czyli kolejność rysowania jest taka, że najpierw jest tło, potem jest to i tak dalej w tę stronę. I musimy przesunąć w hierarchii obiekty, które chcemy, żeby nie były widoczne pod naszą chmurę. I ja sobie tutaj założyłem, że obiekty, które nie są oznaczone jako te, które widzimy z daleka, to będą się chować, czyli będziemy po prostu używać tej zmiennej keep in bounds. I taki obiekt właściwie taki jak jest tutaj nie powinien w ogóle się pokazywać i zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Generalnie jest to bardzo prosta rzecz. Będziemy sprawdzać, będziemy zmieniać poziom tutaj w hierarchii tych obiektów, które będą tworzone. Jeżeli będą miały tą flagę inbounds, to po prostu zmienimy ich kolejność. Przejdźmy sobie do naszego skryptu. Tu jest to miejsce, w którym dodajemy nasze obiekty i po prostu dodamy sobie ifa kolejnego. If target keep in bounds jest false, czyli nie chcemy, żeby był widoczny, to w tym momencie pobieramy nasz indeks Indeks tutaj chodzi mi po prostu te obiekty po kolei, jako jakby bliźniacze obiekty w tym na jednym stopniu jakby hierarchii mają po kolei indeksy. I tak, wróćmy sobie do skryptu. Pobierzemy sobie indeks naszej chmury get component in children, czyli tutaj pobieramy nasz komponent z dzieci naszej minimapy, czyli po prostu, zaraz Wam pokażę, pobieramy sobie z dzieci tego obiektu obiekt z komponentem fog, czyli ten, to będzie fog i z tego pobieramy get component transform, żeby móc pobrać nasz indeks i używamy metody get sibling index. Następnie musimy zmienić indeks naszego obiektu, który właśnie tworzymy, get component transform i set sibling index i ustawiamy indeks taki, dokładnie taki jak ma ta chmura, czyli ona będzie, zamienią się jakby indeksami. Ten pójdzie jakby ponad ten, ponad ten obiekt, który tutaj sobie pobraliśmy, czyli ponad naszą chmurę i zostanie narysowany pierwszy, a chmura na nim, czyli upraszczając po prostu go zakryje. I wróćmy, sprawdźmy sobie teraz, jak to będzie działać. I tak jak widzimy, nasz obiekt wcześniej nie był odkryty. I teraz odkrywamy go w miarę po prostu odkrywania mapy. Jeszcze zrobimy sobie jeden test. Weźmiemy jedno z pudełek na naszej scenie. Powiedzmy, że wezmę to najbliższe i tutaj ustawimy flagę Keep in Bounds. No i tak jak widać, ten obiekt, tak jak chciałem, żeby było, tak widać go od samego początku, a tamta reszta jest pochowana pod naszą chmurą.
No i cóż, i to by było na tyle w tym filmie i w tym poradniku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że poradnik Wam się przyda. I standardowo zachęcam do subskrypcji kanału Cziczak Academy, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej materiałów, do zostawienia lajka, jeżeli film Wam się podobał, oraz do zostawienia komentarza, jeżeli macie jakiekolwiek pytania. I ja się z Wami żegnam. Cześć.